Tamta historia w ogóle też jest dobra, ale do tego przejdziemy, bo twoja mama pracowała 12 godzin dziennie, 7 dni w tygodniu, wtedy nie do końca to rozumiałaś, ale z perspektywy czasu widzisz, że mogłaś dać jej w kość, że jak się buntowałaś, to mogłaś się z nią kłócić, brakowało ci mamy, czy byłaś wyrozumiała od samego początku?
Wiesz co, nawet nie wiem, czy to chodzi o, że nie rozumiałam. Nie rozumiałam tego, że bardzo ciężko pracuje i ona nieraz miała na noc, wiesz, pracę, że przychodziła na przykład o której? O 5 rano i że ten czas, jak ona przyszła do domu, powinna iść spać w ciągu dnia, żeby znowu na tą wieczorową ten. To wiesz, ja nieraz dokuczałam, czy mojej siostrze, czy byliśmy za głośne i wiesz, nie rozumiałam tego, że nieraz ona była wkurzona na nas, bo ona chciała się wyspać albo zmęczona była, a my tutaj, wiesz, hałas w domu i nie rozumieliśmy, że ona potrzebuje naszej pomocy, że może, wiesz, żeby chociaż coś, nie wiem, ugotować może, jakbyśmy już troszkę starsze, ale no myślę, że tego nie zrozumieliśmy. Teraz to rozumiem bardzo, że wiesz, no mogliśmy być lepsze córki tak naprawdę z tej strony, żeby jej pomóc, bo wiesz, też dla niej było ciężko, że nie może tyle czasu z nami spędzić, bo też jej praca była taka, że jej zmieniali, albo jesteś, wiesz, w ciągu dnia, albo nieraz w nocy, że to tak się zmieniało, nie zawsze było te same godziny. No i myślę, że jakbyśmy mogły zmienić, to byśmy bardziej zrozumieli teraz, że mogliśmy być troszkę grzeczniejsze córki. Ja byłam ta gorsza, po 6 lat różnicy ze siostrą, to jej bardziej tak dokuczałam. Mama nieraz nam wlała, wiesz, z paskiem przyszła i troszkę dostaliśmy w pupę przez to, ale teraz rozumiem dlaczego i też miała ogromne migreny przez kilka dni, co trwały. To wiesz, mogliśmy być bardziej sensitive do tego, ale wiesz, jako dzieci to nie rozumiesz tego, ale teraz no troszkę mam wyrzuty w tym, dlatego teraz wiesz, mama nie pracuje, jest spoiled, wiesz, ma życie jak Madrycie, można powiedzieć, i wiesz, takie dostała teraz karmę, że była, wiesz, bardzo ciężko pracowała, była dobrą matką, teraz może sobie, wiesz, korzystać życiem.
No ale tak, ale no właśnie, jesteś dzieckiem.